W tej ciszy przebywać wciąż chcę, w tej ciszy daleki świat ten. Ty koisz mój ból, usuwasz mój strach, gdy widzę Cię, Zbawco, przez łzy. Ja widzę Cię, Jezu mój, tam, jak wiele masz sińców i ran. Miłości Twej moc zawiodła Cię tam, uwolnić mnie z grzechów i win. To nie gwoździe Cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. Wspominam tak często ten dzień, Golgotę i słodki jej cień. Gdy przyszłam pod krzyż z ciężarem mych win, uwolnił mnie tam Boży Syn. To nie gwoździe Cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. To nie gwoździe Cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie.
Golgota.
Dzisiaj Wielki Piątek to dzień, w którym obchodzimy śmierć Chrystusa na krzyżu. To On przyszedł jako Mesjasz do nas, aby nas wybawić i odkupić swoją krwią. Jezus przyszedł, aby umrzeć na krzyżu za nas i przelać swoją krew. Przelać ją za ciebie i za mnie. To krew Chrystusa zbliża nas do Boga. Chciałbym, byśmy mogli wspólnie przeczytać tekst z listu do Efezjan. Apostoł Paweł pisze w drugim rozdziale takie słowa, jedenastym wersecie. Byliście poza Chrystusem, obcy względem społeczności Izraela i bez udziału w przymierzach obietnicy, nie mający nadziei bez Boga na tym świecie. Ale teraz w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście bliscy. Staliście się bliscy przez krew Chrystusa. Zastanówmy się dzisiaj, co czyni w nas krew Chrystusa. Dlaczego jest ona tak ważna? I pierwsza rzecz to odnawia naszą relację z Bogiem. Spójrzmy, co Biblia mówi. Byliście dalece od społeczności. Jezus odnowił tę więź. Grzech zabiera nas od społeczności z Bogiem i każdy grzech, nie tylko od Boga, ale też od ludzi, sprawia niepokój, zazdrość, chore ambicje. Grzech rozdziela nas, a miłość jednoczy. Tacy byliśmy, mówi Paweł. I pierwsze słowo, które używa, to mówi, że byliśmy dalecy. W taki sposób określa nasz stosunek do Boga. Dalecy. Byliśmy dalecy. Grzech oddalił nas, upadek Adama i Ewy oddalił ich relacje od Boga. Adam rozmawiał z Bogiem otwarcie i szczerze na samym początku. Mieli czas dla siebie. Było super, było fajnie. Grzech tą relację zniszczył. Brak szczerości, brak otwartości i zaangażowania. Powstała ucieczka od osoby Boga i chowania się przed Nim. Kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, ich relacja została zachwiana.
Społeczność została oddalona, ponieważ powstaje separacja. Mam dzisiaj do ciebie pytanie. Jaka jest twoja dzisiaj więź z Bogiem? Czy dzisiaj Bóg nazwie cię twoim przyjacielem? Czy dzisiaj możesz powiedzieć, że właśnie masz dobrą relację z Nim? Bóg pragnie mieć z tobą bliską więź. Możesz pojednać się z Bogiem i to pojednanie przynosi krew Jezusa. To Bóg uczynił krok w twoją stronę, abyś zrozumiał, że zależy Mu na tobie. Drugie słowo, które czytaliśmy, to oddzieleni. Kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, Bóg postawił dwa cheruby i napisane jest również, że dał miecz, dał miecz, który chronił albo nie dopuścił Adama i Ewę, by weszli z powrotem do raju. Oni zostali wyobcowani, oddzieleni. Zamknęli sobie drogę. W takim może dzisiaj stanie znajdujesz się ty w swoich relacjach z ludźmi. Czujesz się wyobcowany, opuszczony i tu na ziemi bardzo często możemy tak się czuć. Jest wiele miejsc, choćby nawet i w domu, gdzie niby jesteśmy razem, ale czujemy się obco. Nie ma między nami więzi, miłości i przyjaźni. I tak samo jest, jeżeli chodzi o to, jak możesz czuć się, jeżeli chodzi o Królestwo Boże. Te wszystkie prawdy, o których mówimy często w Piśmie Świętym, mogą dla ciebie być obce. Pan Bóg może być ci zupełnie obcy, dlatego że nigdy nie stałeś się obywatelem nieba. Trzecie określenie, o którym Paweł pisze, to bez nadziei. Każdy z nas wie, co znaczy żyć bez nadziei. Rzeczy idą źle i nie będzie lepiej. My ludzie nie możemy wtedy czasami zrobić nic. Dlatego Paweł kontynuuje dalej. I popatrzmy na czwarte określenie. Mówi, oprócz, że bez nadziei, mówi bez Boga. Tak jak żyłeś, przyczyną, dla której byłeś daleki, obcy, byłeś bez nadziei, to dlatego, że po prostu żyłeś bez Boga. W liście do Hebrajczyków czytamy takie słowa. Mamy więc pewność, iż wejdziemy do miejsca świętego przez krew Jezusa. On nam zapoczątkował drogę nową i żywą przez zasłonę, to jest przez ciało swoje. Dzisiaj mogą nam te słowa wydawać się dziwne, bo nie mamy świątyni, nie mamy takiego miejsca najświętszego, przed którym była również ogromna zasłona, która oddzielała ludzi od miejsca od Najświętszego, czyli od Boga. Natomiast dzisiaj przez krew Chrystusa możesz wejść w to właśnie miejsce najświętsze. I w czasach Starego Testamentu, czyli Starego Przymierza, jeden człowiek w ciągu roku mógł wejść, arcykapłan, na sześć godzin do miejsca Najświętszego.
Kiedy Jezus umierał, czytamy, że zasłona została rozdarta z góry na dół. W taki sposób Bóg również pokazał nam, że chociaż byliśmy oddaleni, obcy, bez nadziei, otwiera dla nas nowy rozdział życia. Dzisiaj Bóg woła do ciebie i mówi tak: kocham cię, przyjdź do mnie, jesteś zaproszony, nie ma między nami bariery. I możesz z tego skorzystać, co ci przygotowałem, co ci dałem, co mam dla ciebie. Wielu z nas czuje się niekochanym. Najbardziej boli jest, kiedy jest to jakaś osoba z rodziny. I bardzo często mogą być to najbliżsi. Piękne małżeństwo Elizabeth Barrett i Robert Brown to opowieść o niesamowitym romansie, który zaistniał w dziewiętnastym wieku. Dwoje ludzi tych pisało wiersze i pewnego dnia Robert przeczytał wiersz Elizabeth. Elizabeth pisała wiersze już od jedenastego roku życia. Kiedy Robert po raz pierwszy przeczytał jej wiersze, powiedział: muszę dowiedzieć się o tej kobiecie więcej. Zaczęli pisać do siebie i tak powstała niesamowita miłość. Ojciec dowiedział się o tym i ojciec Elizabeth był człowiekiem, który za wszelką cenę nie chciał, aby córka jego wyszła za mąż. Nie pozwolił jej opuścić domu. Ojciec nie zgadzał się na żadne spotkania, aż w końcu Elizabeth uciekła z domu. Odkryła przez to, że przez te wszystkie lata żyła jak w więzieniu. Odkryła, że relacje jej ojca wobec niej była, relacje były zaborcze i była relacja toksyczna. Robert Brown i Elizabeth Barrett pobrali się w dziewiętnastym wieku i była to jedna z najwspanialszych miłości, opisywana bardzo często przez biografów. Natomiast czy wiesz, że ojciec po tym, co się stało, wyparł się swojej córki? Napisał do niej: nie jesteś moją córką, wyrzekam się ciebie. Mimo to Elizabeth pisała każdego tygodnia list, przepraszając ojca za tą sytuację, która się wydarzyła, tłumacząc, dlaczego musiała to uczynić, że uciekała z domu. Ojcze, przyjmij mnie, wybacz mi, kocham swego męża, ale ty jesteś zawsze i będziesz moim ojcem, którego kocham nieskończenie. Każdego tygodnia przez dziesięć lat pisała listy z przeprosinami. Po dziesięciu latach, kiedy ojciec umarł, dostała paczkę. W niej wszystkie listy, które wysłała, i okazało się, żaden z nich nie został przez ojca otwarty. Bóg wysyła list do ciebie każdego dnia, w którym napisane jest: kocham cię, przyjmij mnie, mam dla ciebie dar. Krew mojego syna uratuje twoje życie, uzdrowi naszą relację, proszę przyjmij ją. Możesz być oddzielony na wieki lub zbliżyć się, akceptując Jego miłość.
Krew Chrystusa nie tylko zbliża nas do Boga. Bez krwi jesteśmy oddzieleni. Krew Chrystusa sprawiła również to, że jesteśmy oczyszczeni. Oczyszcza i obmywa nas z naszych grzechów. Ma to moc. Biblia mówi, że jesteśmy splamieni grzechem, brudni. I choćby nawet naszych uczynków było mnóstwo wspaniałych, cudownych, nie jesteśmy w stanie zmyć tego brudu, tych win. Szekspir w książce Macbeth w ciekawy sposób to opisuje. Poprzez namowy swojej żony, Lady Macbeth, król popełnia zbrodnię. I król Macbeth musi jednak ślady zbrodni w jakiś sposób tuszować. Nie udaje się do końca, dlatego że sumienie cały czas go oskarża. Królowa mówi, weź trochę wody, aby zmyć krew. Macbeth oświadcza jej, gdybym włożył moje ręce w wody oceanu, nie umyłbym jej, ale cały zielony ocena, ocean zamieniłby się w czerwony kolor mojej winy. Nic nie jest w stanie jej zmazać. Dlatego, aby zmazać nasze winy, potrzebujemy odkupienia. I to odkupienie niesie krew Chrystusa. Odkupienie naszych win. W Ewangelii Jana mamy ciekawe słowa. Chciałbym, byś mógł ze mną je przeczytać. Jeśli zaś chodzimy w światłości, jak On sam jest w światłości, społeczność mamy z sobą i krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Więc krew daje życie i krew również oczyszcza nas. To ciekawe, że tysiące litrów przepompowanych przez serce, aby dać życie, jest również osiemnaście litrów krwi każdego dnia, która płynie aortą do nerek, aby oczyścić nasz organizm z toksyn nieczystości. Myślę, że to jest niesamowity, piękny obraz tego, co czyni krew Chrystusa właśnie w naszym brudnym życiu. Byliśmy daleko, teraz jesteśmy blisko. Czy jesteś blisko Chrystusa? Czy jesteś blisko Boga właśnie przez krew Chrystusa? Pewnego dnia pewna rodzina rozbitym została rozbita. Czy jesteś blisko? Pewnego dnia w rodzinie z rozbitymi relacjami wydarzyła się jeszcze jedna tragedia. Syn w wieku siedemnastu lat uległ wypadkowi. Rodzice już dwa lata żyli w separacji, nie odzywali się do siebie. W żaden sposób nie mogli dogadać się. Dowiedzieli się, że ich syn w tym momencie leży w szpitalu. Lekarze nie mogli mu pomóc. Syn umierał. Ostatnią rzeczą, jaką zrobił, to wziął ręce swoich rodziców i złączył je razem. Przypomniał im o relacji, która była najważniejsza w ich życiu.
Po śmierci syna rodzice postanowili być razem. Ale za jaką cenę? I dlaczego tyle dni zostało zmarnowanych? Tak samo jeżeli chodzi o Jezusa, o Jego krew. Kiedy umarł, On wziął twoją rękę i pojednał, złączył ją z Ojcem. Kiedy zrozumiesz, jak bardzo Jezus kocha ciebie, aby to zrobić, nie będziesz w stanie przejść obojętnie obok tego aktu miłości wobec ciebie. Nie pozwól, aby śmierć Jezusa poszła na marne. Jego krew jest zbyt drogocenna. Drogi Jezu, dziękuję Ci za Twoją śmierć. Mój Panie, tak ciężko dziękować Ci za śmierć, ale chcę Ci podziękować za to, że umierając na krzyżu pamiętałeś i widziałeś mnie. Dziękuję Ci, że przez Twoją śmierć nie jestem obcy już Ojcu. Że Ojciec w niebie patrzy na mnie zupełnie inaczej. Że dzięki temu, że mogę wyznawać moje grzechy, też mam pewność odkupienia w Twojej krwi. Moje życie jest inne. Zmieniłeś je. Dziękuję Ci, Panie, za to, że przez to mogę mieć relację i z Tobą, żywym Bogiem. Dziękuję Ci za to, że krew Chrystusa zbliżyła mnie do tak wspaniałych obietnic. Dziękuję, że krew Twoja sprawiła, że mogę czuć się bezpieczny i wolny. Nie daj mi nigdy zapomnieć o tym, ile musiałeś cierpieć, ile musiałeś znieść hańby i wstydu, abym ja mógł dzisiaj żyć bez wstydu i żyć wolny i żyć nadzieją na zmartwychwstanie w Tobie. Dziękuję za to, co zrobiłeś na krzyżu dla mnie i dla każdego człowieka. Bądź wywyższony. Wywyższam Cię, Panie, za Twoje dzieło. Amen.
W tej ciszy przebywać wciąż chcę. W tej ciszy daleki świat ten. Ty koisz mój ból, usuwasz mój strach, gdy widzę Cię, Zbawco, przez łzy. Ja widzę Cię, Jezu mój, tam. Jak wiele masz sińców i ran. Miłości Twej moc zawiodła Cię tam, uwolnić mnie z grzechów i win.
To nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. Wspominam tak często ten dzień, Golgotę i słodki jej cień. Gdy przyszłam pod krzyż z ciężarem mych win, uwolnił mnie tam Boży Syn. To nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. To nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. I to nie ludzie cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. Golgota.
Witajcie. Chciałem Was przywitać w ten wielkopiątkowy wieczór. Przywitać Was znów nawiązując do Słowa Bożego, bo oczywiście dla nas chrześcijan jest to niezwykle ważne, żeby skupiać się na Słowie Bożym i do niego odwoływać swoje życie. I kiedy chrześcijanie w Wielki Piątek spotykają się i rozmyślają, rozmyślają o tym, że Jezus był ukrzyżowany, że Jezus przeszedł przez jakiś proces, został ukrzyżowany, został skazany na śmierć. Jest to ciekawe, że ten proces Jezusa, Jego ukrzyżowanie sformułowane są często w taki sposób w Ewangeliach, żeby pokazać, że kumuluje się przeciwko Jezusowi całe zło. Kumuluje się przeciwko Jezusowi to zło, które przewijało się przez różne etapy Ewangelii, teraz jest w całej swojej pełni. Pojawiają się przywódcy religijni, przywódcy polityczni, pojawiają się również tłumy, które tak naprawdę robią to, co gdzieś ktoś im powie. Z jednej strony niedługo, kiedy Jezus wchodził, niedługo przed ukrzyżowaniem Jezusa, witały Go, skandowały: niech żyje nasz Król. Z drugiej strony teraz mówią: ukrzyżuj go, nie mają żadnego problemu. I ciekawe jest to, że kiedy patrzymy na te historie, są one dla nas źródłem smutku. Myślimy sobie, niezwykle zła rzecz, smutna rzecz przytrafiła się komuś tak bliskiemu nam, Chrystusowi, naszemu Zbawicielowi. Ale oglądając i przyglądając się dobrze Ewangeliom i temu, jak one są skonstruowane, widzimy, że one nieuchronnie dążą do śmierci Chrystusa. Jest to coś, co musiało się wydarzyć. Jest to historia, która musiała mieć po prostu miejsce. Więc pojawia się pytanie, dlaczego? Co jest przyczyną takich wydarzeń? I możemy tych przyczyn szukać co najmniej w kilku źródłach, czy co najmniej w kilku jakby elementach. Jedną z tych rzeczy to myślę, że jest bunt człowieka, czy w ogóle bunt skierowany przeciwko Bogu. I jak patrzymy na Ewangelię, to nie wiem, czy zwróciliście uwagę, z pewnością tak, ale bardzo często pojawiają się w nich spotkanie Jezusa z demonami. Jezus ma do czynienia z siłami, które nie są siłami z tego świata, są siłami demonicznymi, szatańskimi. Mel Gibson w Pasji, tutaj widzicie zdjęcie, pokazał właśnie te siły w taki, w taki być może dziwny sposób, ale pokazał je tak, że niosą takie przerażenie. I myślę, że całkiem słusznie mają nieść przerażenie, ponieważ Jest świat duchowy zbuntowany przeciwko Bogu i chcący zniszczyć człowieka, który czeka tylko na to i czekał na to, żeby zniszczyć samego Boga, zniszczyć samego Chrystusa. I kiedy patrzymy na Ewangelię i kiedy czytamy to, w jaki sposób ten świat jest przedstawiony, to ewangeliści, szczególnie Marek, używają pewnych czasowników, które określają działanie tego świata duchowego. Mówią na przykład o zniszczeniu, że ten świat, te duchy chcą zniszczyć człowieka. I co ciekawe, wraz z upływem narracji, kiedy toczy się tekst, widzimy, że te czasowniki zaczynają również być używane w stosunku do ludzi. Ludzie chcą zniszczyć innych ludzi. Faryzeusze, uczeni w piśmie, dążą do zniszczenia człowieka. I tak jak mówiliśmy sobie wcześniej, przyczyną takiego czegoś, przyczyną takiego stanu rzeczy jest to, że człowiek jako człowiek ogólnie ma złe serce, serce, które jest zbuntowane przeciwko Bogu. Marek określa to sercem nieczystym, sercem, które, czy taką istotą człowieka, która nie chce być poddana Bogu, chce się jemu buntować, przeciwko niemu buntować. Więc przyczyną tak naprawdę śmierci Chrystusa jest ogólny bunt, który wyraża się w tym, że człowiek dąży do zniszczenia tego, co dobre. I zobaczcie, jak często dzieje się to w naszej historii, że nie trzeba daleko szukać, żeby znaleźć sytuacje, w których człowiek pozostawiony sam sobie, człowiek pozbawiony wszelkich norm, niszczy drugiego człowieka. Niszczy, sprawia, że życie innych ludzi jest po prostu nic nie warte. Więc ukrzyżowanie, ten cały proces i to wszystko, co działo się z Chrystusem, wskazuje na to, że w nas, w człowieku tkwi zło. Człowiek jest zły i człowiek nie może sam siebie naprawić. I to jest niezwykłe, że ukrzyżowanie oprócz tego, że pokazuje na nasz problem, to pokazuje również na jego rozwiązanie. I tym rozwiązaniem zajmiemy się już niedługo, kiedy będziemy mówić o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. O tym, że Jezus nie tylko pozostał w grobie, ale i zmartwychwstał. Więc mówiąc o ukrzyżowaniu i śmierci Chrystusa, z jednej strony rzeczywiście mówimy o smutnych wydarzeniach, bo to są wydarzenia, które po pierwsze dotknęły kogoś nam bardzo bliskiego. Po drugie, są to wydarzenia, które pokazują na to, jak my jako ludzie jesteśmy po prostu źli, jak jesteśmy do gruntu zepsuci i jak bardzo potrzebujemy ratunku, który daje nam Jezus. I o tym będziemy mówić już niedługo, kiedy będziemy mówić o tym, że Chrystus zmartwychwstał. Do zobaczenia.